Z Ewangelii według świętego Marka. Jeżeli twoja ręka jest ci powodem grzechu, odetnij ją. Bardzo często na kazaniach księża, kiedy mówią o tym fragmencie Ewangelii, to przestrzegają, żeby broń Boże nie potraktować yy, nakazu Pana Jezusa dosłownie. I oczywiście to trzeba zrobić. Trzeba wszystkim uświadomić, że Jezus nie żąda, żebyśmy się wobec siebie zachowali jak rzeźnicy, którzy odetną sobie ręce albo wyłupią oko z powodu grzechu. Wprost przeciwnie, Jezus prosi, żebyśmy się zachowali jak rzeźnicy wobec grzechu, żebyśmy grzech odcięli. Ręka jest narzędziem działalności człowieka, tak jak oko, i nigdy narzędzia nie można oskarżyć o to, co z nim uczyniono. Tak jak łopata sama w sobie nie jest ani dobra, ani zła. Tak jak traktor albo rakieta kosmiczna nie są same w sobie dobre ani złe, mogą być użyte w dobrym albo złym celu. O co więc Jezusowi chodzi? No o to, że jeżeli jesteś uzależniony od pornografii internetowej, to przetnij kabel i zrezygnuj z internetu raz na zawsze. Jeśli jesteś uzależniony od serialów telewizyjnych, to zrezygnuj z wykupionego pakietu. Wyrzuć telewizor przez okno. Tylko sprawdź, czy sąsiad nie stoi poniżej. Jeżeli powodem do grzechu jest ci twoja żądza pieniędzy, to odetnij sobie możliwość kradzieży. Odetnij ją. Jeżeli powodem do grzechu jest ci mm, uzależnienie jakiekolwiek, to po prostu zablokuj sobie drogę do grzechu. Byłem niedawno w klasztorze sióstr karmelitanek, które są siostrami klauzurowymi i odcięły sobie drogę do grzechu w ten sposób, że między sobą a światem postawiły kratę. Mają drogę do grzechu zamkniętą. Z własnej woli to uczyniły. Dały się zamknąć nie tylko po to, żeby tam w środku, w klasztorze doświadczyć obecności Boga, ale także po to, żeby samym sobie uniemożliwić e, ucieczkę w kierunku grzechu. Taką kratę postawmy sobie na naszej duszy, bo grzech jeszcze nigdy nikogo nie uszczęśliwił. Do zobaczenia jutro.